Komisja przyznała i zarząd zaaprobował te decyzje czterdziestu studentkom i studentom, z czego trzydzieści dwie osoby to studentki i studenci naszego Uniwersytetu Opolskiego, a pozostali to studenci z województwa śląskiego, dolnośląskiego i pojedyncze osoby z innych regionów. O to nam chodzi, aby w naszym województwie było więcej lekarek i lekarzy, którzy tutaj będą nie tylko nas leczyć, ale również pomagać nam być zdrowym. Taki czas, jaki pobierają studentki i studenci stypendium, muszą u nas w regionie odpracować.
Michał Janusz, student Uniwersytetu Opolskiego na roku czwartym kierunku lekarskiego. Myślę o specjalizacjach stricte zabiegowych. Obecnie najbardziej interesuje mnie chi-, chirurgia serca. Dlaczego akurat serca? Mięsień sercowy od początku anatomii mi już się podobał, sprawiał mi dużo przyjemności poznawanie anatomii mięśnia sercowego. Z początkiem trzeciego roku studiów rozpocząłem jakby aktywny udział w kole kardiochirurgicznym, gdzie przyglądam się pracy na bloku operacyjnym, a także pracy, jak wygląda praca w tym za-, zawodzie i niewątpliwie, mimo że jest to praca trudna, ciężka, bardzo wymagająca, to ten aspekt pracy z pacjentem trudnym w takim jakby trochę ograniczonym polu operacyjnym, ale wymagającym bardzo dokładnej znajomości anatomii, po prostu sprawia mi dużą przyjemność.
No, uważam, że zawsze warto jest y, gdzieś tam dodatkowo parę, parę powiedzmy, nazwijmy to kolokwialnie, groszy do kieszeni sobie wrzucić. Aczkolwiek też myślę, że jest to fa- fajna okoliczność, żeby właśnie mm, też skorzystać z tego właśnie, z tego dofinansowania. Plus dodatkowo jeszcze, jeśli, jeśli chodzi o samo Opole, to ja chcę zostać w Opolu, więc myślę, że, mm, że łączę przyjemne z pożytecznym.